Strony Pan Panda. Dzisiaj będziemy grać w Enton Die Original albo dwójka, nie pamiętam. No. I subskrybujcie kanał i oczywiście łapki w górę. Dobra, to gramy. Jak widzicie, trochę sobie zarobiłem kasy i będę grał. Dobra, kupimy sobie pistolet. Czekajcie, ściszę. Dobra. No możemy jechać. Jak widzicie, już mam prawie przejść. Nie, myślałem, dobra. Już trochę wczoraj grałem. Przed odcinkiem, znaczy po odcinku. Boże, co mi jest? I za niedługo będę... No, dobra, <laughs> już nic. Myślałem. A i będę robił swoje intro właśnie. Tak, będzie intro. Jak chcecie, a i miałem powiedzieć, to jest ostatni filmik z tej gry, ponieważ będzie, jak mówiłem, to do tej gry jeszcze wrócimy. Jeszcze będziemy nagrywać Five coś tam Freddy, nie pamiętam. Jakoś to się tak nazywało. Albo Symulator Kozy, albo Pokémon Go. A i wbijajcie na mojego TikToka Pan Panda 324. Oczywiście. <laughs> O, już widzicie, że trochę dalej jesteśmy. Ej, jeszcze tu nawet nie doszłem na co. Nie, proszę was, jest! Dobra, dotarłem do benzyny. Znaczy tam, gdzie jest benzyna. Stacja paliwa, no, po prostu. No, widzicie, jeszcze daleko jest. No. Dobra, kupimy sobie chyba na razie nic. Zbieramy. Aż mnie korci. Tak jak mówiłem, oczywiście wbijajcie na kanał Mercy Play. Dzisiaj nagrał nowy odcinek. No, a ja nagrywam o 10:15. Znaczy nie o 10:15, tylko o 10:00. Sam nie wiem. Dobra, nie będę już mówił. To co? I oczywiście dawajcie lajki. O Boże, co się tu dzieje? O dobra. Dawajcie subskrypcje i lajki. Będzie nowy odcinek. O Boże, leć, leć, leć. Leć, leć, leć. Nie. Dobra. O, teraz możemy sobie nawet opony ulepszyć. Sobie opony ulepszę. I pistolet. Już mamy opony i pistolet na maksa. To dobrze.
Jak mówiłem, to będzie ostatnia część tej gry. Bo no jeszcze w inny, chyba że jak chcecie, piszcie w komentarzach, czy chcecie tą grę nadal żebym grał w nią, czy żeby już inną grę, bo słyszałem że niektórych, że to jest nudna ta gra i żebym nagrywał te, które ktoś zna. Bo ta akurat mi się podoba, tylko długo się ją przechodzi i to bym musiał 20 odcinków zrobić, no. A chciałbym jeszcze zrobić symulator kozy i 5, 7, coś tam, ten Freddy, nie pamiętam. O tych takich robotów strasznych. <laughs> Nie wiem, jak się to nazywa. O, dobra. Reklama. Zawsze musi być. Co mam nacisnąć? Aha, dobra. Dobra, może ja już to połączę. Dobra, ulepszymy sobie... Dobra, kilogramy możemy sobie ulepszyć. Jak widzicie, przyspieszyłem. I to trochę. Nawet nie trochę. Jak chcecie, żebym nagrywał duo na przykład, nie wiem, z Mercy Play albo z kimś innym, to piszcie w komentarzach. Mogę na przykład z Mercy Play nagrywać. Na przykład możemy Robloxa nagrać albo Minecrafta, jak chcecie. Piszcie w komentarzach. Tak myślę, myślę. O nie, kończy mi się paliwo. <laughs> Dobra, szybko. Ale ruszyłem w dal normalnie jak... Dobra, gramy. Już 27 dzień. To dobrze. Dobra. O ja, co się stało? Chyba zmiażdżyłem zombie. Kurde, ale mnie to wkurza, jak oni tak się drą, te zombie, tak o. Może ja ściszę trochę. O, teraz lepiej będzie mnie chyba lepiej słychać. Będzie.
O. Nie wiem, po co są te beczki z paliwem czy z czymś, że tak wybuchają. Nie wiem, po co one tu są. No widzicie, dalej jestem. O, ulepszymy sobie szybkość chyba. Tak, szybkość. O, ten odcinek już ma 6 minut. O, nawet nie zauważyłem, serio. No. I tak jak mówiłem, w weekendy nie będę nagrywał, bo no weekendy to są takie czas wolny, czyli no wiecie, o co chodzi, nie? Będę tylko od poniedziałku do piątku nagrywał. Kurde, moja mama coś tam robi, moja siostra. Zaraz pewnie mama przyjdzie i się spyta, co ja robię. O, i mam taki pomysł. Jeszcze mam trochę paliwa, więc wystarczy mi. Boże, ale ten wóz zaraz się popsuje normalnie. Ja. O nie, zaraz paliwa nie będę miał. Dobrze, że te silniki dają paliwo, bo już ciężko się jeździ. Dawaj, jedź, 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 jedź. Kurde. 300 zarobiłem. Dobra, to ulepszymy sobie. Albo wiatrak sobie ulepszymy. O, dobra. Czasami nie wiem, co powiedzieć. Tak wszystko mówię i nagle cicho, już nie wiem, co powiedzieć. Nie wiem. Już 9. minuta, to zaraz... Dobra. Dobra, bo muszę zaraz kończyć, bo <laughs> słyszycie, mój pies <laughs> szczeka, a moja siostra powiedziała do niego zamknij się. No, nie moja wina.
O Boże, co tu się dzieje? Dawaj! No, ej, miałem wiatrak jeszcze. Ja, reklama. Miałem już kończyć. <laughs> Co to jest za cholerę? Co to jest? Nie, ja to pomijam. Weźcie to. No to dobra, ulepszymy sobie to i mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Zostawiajcie subskrypcję i łapki w górę. I